Siema dziubachy. Słuchajcie, dzisiaj widzicie odcinek z terania paszłaty. Strasznie gorąco. My sobie z Bolkiem schowaliśmy się za garażem w cieniu, gdzie mamy nasz 600-litrowy zbiorniczek z gupikami. O, jak już przy gupikach jesteśmy, no to słuchajcie, obiecałem wczoraj na grupie Natalce i grupowiczom, że trochę o tym jeszcze opowiem, co tam się źle moim zdaniem oczywiście skromnym wydarzyło i w czym może być problem. Natalka trochę sobie sama odpowiedziała na te gorąco piesku, na ten problem. Słuchajcie, gupiki to no ryby naprawdę. Ja wiem, że ci, którzy już mają swoje stare gupiki, nie mają z nimi problemu, ale ktoś, kto idzie do sklepu po gupiki raz, drugi, trzeci, czwarty, to wie, że to naprawdę trudna ryba w utrzymaniu, import szczególnie. Co innego jak te gupiki gdzieś tam oddajemy kolega koledze w mieście, odsprzedajemy takie już, wiecie, nie genetycznie modyfikowane linie, tylko takie dzikusy pomieszane jedno z drugim, one są zdecydowanie dużo odporniejsze. Natomiast rybki sklepowe tej odporności nie mają. Na to składa się wiele przyczyn i problemów. Pierwsze to transport i warunki, w jakich ten transport do sklepu się odbywa. Nie mówię, że one są złe, te warunki, tylko chodzi o to, że jest to męczące. Sami jak jedziecie autobusem 17 godzin, no to jesteście zmęczeni, jesteście w paskudnych warunkach, odwodnieni, wypoceni. No różnie to bywa w podróży, tak? Szczególnie jeszcze w zależności gdzie jedziecie i jaki kurier was pochwyci. Także sama podróż już jest, słuchajcie, bardzo dla tych ryb stresująca i bardzo je wycieńczająca. Te ryby podróżują w workach, w tych workach poziom amoniaku zazwyczaj jest spory, no bo tam no ile siadą, filtracji tam nie ma, tak? Więc ta woda siłą rzeczy troszkę bardziej się psuje. I to wszystko powoduje, że te ryby są osłabione, tak? Czyli gotowe na przyjęcie każdego pasożyta z jakiegokolwiek akwarium, do którego trafią. No bo wiadomo, organizm jak jest osłabiony, <clears throat> to łapie szybko przeziębienia i różne tam takie pierdoły, czy pasożyty, czy czy różne rzeczy. Więc no, ba, może się okazać jeszcze przy gupikach, że to, że nowe ryby złapią coś od starych, to jest jedno, gorzej jak nasze ukochane ryby stare, które mamy kilka lat, złapią coś od nowych. A to też przecież oczywiście jest możliwe, więc kwarantanna jest moim zdaniem konieczna. Możecie zaklinać rzeczywistość, ale prędzej czy później wykopyrtniecie się na braku kwarantanny, tak jak ja czy Natalka. No i później zacznie się przyspieszony kurs ichtiologii, tudzież studiowanie. Kiedyś już mówiłem, powiem to jeszcze raz. Chcecie mieć, nie wiem, kilka różnych gupików ze sklepu i w tym sklepie okazuje się, że nie wiem, sprzedawca trzyma jedną linię w tym baniaku, drugą linię w tym baniaku, trzecią linię w tym baniaku. To nie bierzecie tych ryb wszystkich do jednego worka, bez względu na to, co wam powie sprzedawca, bo sprzedawcy są różni. Ja nie oceniam ludzi. Wszyscy są różni, mechanicy są różni, sprzedawcy są różni. Chodzi o to, że sprzedawca czasem nawet może nie wiedzieć. Natomiast trzeba poprosić sprzedawcę, żeby z każdego tego akwarium, z którego chcemy ryby, spakował je do osobnego worka. I na przykład wzięliśmy ryby z trzech różnych akwariów, mamy trzy różne worki i te worki w domu powinny trafić do trzech różnych baniaków. Nie do jednego kwarantannowego, tylko do trzech różnych zbiorników kwarantannowych. Oczywiście po wybraniu tych najzdrowszych ze sklepu. Po pierwsze, dlaczego? Wiemy, że ryby przyjeżdżają z różnych do sklepu, trafiają z różnych miejsc, z różnych hurtowni, od różnych hodowców. I tu największym zagrożeniem moim zdaniem jest konflikt bakteriologiczny, konflikt bakteryjny, jak zwał, tak zwał, bo to on powoduje najczęściej, słuchajcie, osłabienie tych ryb. A kiedy ten konflikt zazwyczaj występuje i kiedy się nam objawia i jak się objawia, no to już wspominałem, zazwyczaj jest to jakieś kołysanie, jakieś szybkie śnięcia zaraz po wpuszczeniu ryb, bądź jakaś martwica płetw, tak, jakieś takie tematy najpierw delikatne. Z czego to się wywodzi? No, ryby były hodowane w dwóch różnych hurtowniach. Jedne są z Czech, drugie są od Kulesia z hodowli, który ma import gdzieś tam, skądś tam. Trzeci zbiornik to pan Stasio przyniósł, bo ma ładne moskiewskie. No i te ryby, o ile w tym baniaku już u sprzedawcy są w porządku, no to jeszcze jak zrobicie to tak jak mówię, to mają szansę, że u Was dadzą radę. Natomiast zobaczcie, jeśli nie, to ile razy one zmieniały wodę z gorszej na lepszą, nie wiadomo jaką, bo w kranie mamy też syf, a często wrzucamy te ryby na świeży kran Bez jakichś tam, no bo kto trzyma kwarantannowy baniak pusty rok czasu, przyznać się. U kogo tak z czystym sumieniem stoi poza mną, przyznaję, ale to dlatego, że ja już straciłem ryb za tysiące. U kogo stoi zbiornik lub kilka zbiorników służących tylko kwarantannie? Albo gdzie w sklepie widzieliście puste zbiorniki kwarantannowe przy dzisiejszych cenach powierzchni? Warto sobie zadać to pytanie. Więc już ta droga jest naprawdę dla nich bardzo stresująca. Po drodze są tam ryby odporne na niektóre pasożyty, a są mieszane z naszymi gupikami. I te ryby u niego, u sprzedawcy, u hodowcy, u kolegi mogą wyglądać, bo one mają dobrą odporność i są wypasione, są dobrze karmione i te pasożyty, czy tam bakteria nie rozwija się na tyle, żeby mu zaszkodzić. Ta choroba jest w tak zwanym ukryciu. Natomiast w połączeniu taka ryba z naszym już takim wymęczonym kolejnymi przekładaniami i podróżą gupikiem może się skończyć dla niego źle. Zdechnie, nie zauważycie, zaczną rozsiewać się bakterie po waszych starych gupikach, no i tak się koło zamyka. Także najważniejsze to kwarantanna, kwarantanna i jeszcze raz kwarantanna. Najlepiej w czasie kwarantanny od razu pojechać z odrobaczeniem. Koleżanka Natalka sama napisała, że lek Capiforte pomógł. Osobiście nie jestem fanem Capiforte, aczkolwiek i nie chcę jakichś konkretnych leków polecać, bo za dużo ich nie stosowałem. Ja nauczyłem się już i polecam grupę dyskowców Adama N. Poszukajcie sobie w internecie. Ja uczyłem się właściwie i wszystko, co stosuję gupików, to zazwyczaj bierze się ta wiedza z palotkowego forum i z wiedzy Adama N. Ciężko tu tego nie powiedzieć, bo trzeba mu złożyć ogromny szacunek za wiedzę. Do czego zmierzam? Słuchajcie, tych zbiorników kwarantannowych nie mamy wiele. W moim przypadku rozniosły się już dwa razy takie syfy. Natomiast no, na tej kwarantannie dobrze zrobić im odrobaczenie. Wszelkie przepisy znajdziecie na tej grupie, o której przed chwilą wspomniałem, bo mi się wątki rozjechały 3 na raz. Ja osobiście stosuję metronidazol w czystej postaci i MLP. To są dwa tematy, które polecam zarówno amatorom, jak i profesjonaliści to na pewno o tym wiedzą, ale takim amatorom, laikom jak no każdemu, bo to jest tak naprawdę w czystej postaci lek stosowany w większości specyfików stricte akwarystycznych. Metronidazol mamy, czyli popularne metro jest w protosolu, w MLP jest bodajże składnik z lewamizolu, nie chcę Was wprowadzać w błąd, więc ten główny składnik czynny, substancja czynna w danym leku to najczęściej jest właśnie metronidazol.
Lewamol, lewamisol, bo tam różne są jego nazwy, i itp. Słuchajcie, MLP i metronidazol. Zapamiętajcie, poczytajcie o kuracjach, zajrzyjcie na grupę. Nie będę to na filmie omawiał, słuchajcie, jakie dawki i cała historia. Grunt, że najpierw poczytajcie, bo można zrobić kuku rybom. Pamiętać też należy, że lewamisol w niekontrolowanych dawkach jest szkodliwy dla ludzi. Trzeba poczytać i wiedzieć, że stosowanie niektórych leków powoduje na przykład, że pozbędziemy się krewetek i ślimaków, więc to nie są żarty, słuchajcie. Nasze stworzenia i organizmy wodne są organizmami bardzo delikatnymi, jeśli chodzi o toksyny i przedawkowanie niektórych leków. Może na jedne organizmy wpłynąć zbawiennie, a drugie zabić. Tak sobie wybiłem piękną hodowlę ampułek, którą dostałem od Emiliana. Miałem je z gupikami, gupiki miały jakieś tam problemy, chciałem je przeleczyć, no i przeleczyłem. Gupiki wyzdrowiały, ślimaków się pozbyłem skutecznie na amen. Notabene, szkoda opadać. No moja głupota, przyznaję się do niej, pewnie nie ja jeden i pewnie nie ostatni, no ale po to wam to <laughs> mówię, żebyście się uczyli na moich błędach. Córce to zawsze powtarzam, ucz się na moich błędach, nie popełniaj takich samych, po co ci marnować czas. Więc pamiętajcie, kwarantanna, odrobaczenie. Czasem jeśli to nie pomoże, to coś na bakterie, jakieś Bactoforte w tablecie, furagina. No to jest coś, co te ryby, oczywiście jeśli one są zdrowe i nic się z nimi nie dzieje, no to nie kombinujcie, tak? Ale już mówię o bakteriach, natomiast metro uważam, że na pasożyty przeleczyć ryby trzeba, zanim się je wpuści do ogólnego zbiornika, bo można mieć problem, a później, wiecie, są pewne odpowiednie warunki, które muszą zostać spełnione do leczenia tymi lekami i nie da się ich za specjalnie. Oczywiście można leczyć w ogólnym, ale nie jest to tak efektywne i efektowne jak w zbiorniku szpitalnym, kwarantannowym. Co Natalka zrobiła źle? No, wpuściła drugie ryby bez kwarantanny i teraz wszystkie są chore. To o tym właśnie mówiłem. Ja tam jeszcze mam problem na tym zdjęciu i w tym filmiku z jakością wody. Co prawda jest napisane, że testy wody zrobione i wszystko jest ok, ale co to właściwie znaczy? Bo to, co teoretycznie na papierze wydaje się ok, już nie musi być ok w praktyce.
Panuje jakaś taka wszechobecna i kretyńskie przeświadczenie, że gupiki lubią twardą wodę. No to ja mam jakieś inne gupiki, moje lubią miękką, tylko i wyłącznie miękką. I testowałem to już kilka razy i mam 2 czy 3 baniaki gupików, które są trzymane tylko i wyłącznie w RO, bez żadnych mineralizatorów. Ja tam nie widzę żadnych problemów z czymkolwiek. Ryby żerą jak wściekłe, mnożą się jak wściekłe. Zresztą rybki, które dostałem od Jacka Ambrożkiewicza, Bolesławna mozaika, też są na wodzie RO do tej pory, również się mnożą. Nie było żadnego problemu z jakąś bakterią, z jakąś, przepraszam, muszę mu rzepa wyjąć, bo wiecie, to jest syncio, z jakąś bakterią, z jakimiś takimi tematami. A zauważyłem, że im twardsza woda u mnie, a już nie daj Boże kranowita pruszkowska, to zaczyna się problem z tymi rybami. Więc z tą twardością wody u gupików bym nie przesadzał, zwłaszcza że w Polsce woda w ogóle jest twarda, szczególnie tutaj w centrum i na południe, z tego co wiem, się orientuję, tak gdzieś wyczytałem. I to wcale nie jest takie zbawienne dla tych gupików naszych. Więc moje gupiki są trzymane w pH zawsze poniżej 7. Zobaczcie ten baniak, tu jest zielona woda, tak zielona, że tych ryb czasami nie widać. Liści tam leży, tu nie ma podłoża, to był goły baniak, bo nie chciało mi się sypać piasku. Liści w tej chwili tutaj z drzew leży na dole warstwa 5 cm, więc tak jak i w każdym naturalnym środowisku, tak, jest rzeka, w niej są liście. O tym ostatnio oglądałem bardzo fajny zagraniczny kanał, jest taki dziadzio, starszy pan opowiada o naturalnych zbiornikach i naturalnej hodowli ryb.
This tank was set up in 1998. So it's a little more than 20 years old. In that amount of time, the substrate on the bottom has never been changed.
W każdym stawie, w każdym jeziorze jest masa takich rzeczy. Nad jeziorami zawsze rosną drzewa. Oczkarze mają jakieś niestety pod drzewem, bo będą liście. Moje oczka oba są pod drzewami. Nigdy czasem, jak już mi zaś się pompę i mam warstwę 40 cm, no to coś trzeba z tym zrobić, ale nigdy nie wyciągam liści, nie czyszczę dna, tak jak i w baniakach, nic nie odmulam. Nie ściągam jakiejś martwej materii z liści w baniakach, szczególnie teraz, dlatego one nie są ładne, one nie są roślinne, ale są naturalne i takie u mnie mają być. Oczywiście pewnie jeden rośliniak zrobię, bo tęsknię, to jest bardzo, bardzo piękny i fajny styl. Takie akwaria japońskie, roślinne, holenderskie. Tylko że to, co dobre dla wyglądu akwarium, dla roślinek, chociaż też nie wszystkich, i dla takiego efektu wow, no nie zawsze jest dobre dla rybek. I zazwyczaj zobaczcie, jak wyglądają akwaria biotopowe.
<laughs> Jakie te ryby mają tam warunki, no to ktoś wychowany na grupie roślinnej, czy na grupie takiej zwykłej, amatorskiej, gdzie się ich uczy odmulaj co tydzień, czyść filtry co tydzień, wiecie, no to oni w ogóle myślą, że to jest syf, kiła i mogiła, a to jest wręcz odwrotnie. Dlaczego? Bo w takich zbiornikach biologia hula najlepiej, a dla naszych ryb nic nie jest tak ważne jak biologia. To tyczy się również gupików, albo przede wszystkim gupików. Zobaczcie, odkąd kupiłem filtr osmozy i mówiłem, że będę schodził z ilością, częstotliwością podmian. No już ostatnio przesadziłem, przyznaję, bo to było chyba z 8 tygodni. I woda była jak dżem, a <laughs> moim zdaniem skromnym oczywiście, ale można, a wszyscy mówią co tydzień, no czasem co dwa. No niekoniecznie. Przy odpowiedniej filtracji biologicznej, a taką Kaldnes u mnie moim zdaniem spełnia, i odpowiedniej masie zielonej, te podmiany nie są wcale tak istotne. Można zejść do uzupełniania wody i też będzie dobrze. Także słuchajcie, jest bardzo wiele tych czynników. No, u Natalki moim zdaniem te ryby są zarobaczone, są właśnie wyłachane sklepami, drogą i całą resztą. I tutaj można spróbować je jakoś ratować. Przede wszystkim zmniejszyłbym prąd wody. Gupiki wbrew pozorom wcale takiego prądu dużego wody nie lubią. Tu w tym zbiorniku jako nawet nie filtracja, a napowietrzacz pracuje minipad. Na jakiejś mikrogąbeczce, która pewnie spadła, albo nie wiem, bo nie widać tego filtra i nie chce mi się wyciągać. Natomiast no, biologia jest. Tu nikt nigdy nie podmienia wody. To co deszczówka skapie, przedwczoraj była burza i troszkę się tam przelało. I co? I te ryby są najładniejsze, jeśli chodzi o zdrowostan i szybkość wzrostu ze wszystkich, które teraz mam. Przysięgam Wam, nie siadam tu nieraz z papierochem, z kawą i nie mogę się napatrzeć, bo przez 2 miesiące maluchy porosły do 2-3 centymetrów. No w żadnym baniaku mi tak ryby nie rosną. Karmię je normalnie, tak jak wszystkie, 2-3 razy dziennie, zazwyczaj 2. W weekend nie jedzą, bo nie mam je w pracy. Zero problemów z płetwami, zero problemów z czymkolwiek. Mnożą się, woda obrzydliwa, niektórzy by powiedzieli. Dla mnie ta zielona woda i te liście, które tu widać na dole, są niesamowite i niesamowitą robotę robią. Tam żyją różne żywe żyjątka, które gdzieś tam się na dworzu zalęgły, te gupiki sobie to jedzą. Tu zazwyczaj w tym narożniku, słuchajcie, jest słońce w paru momentach. I one sobie tak pionowo jak wieloryby w tym słońcu opalają brzuszki. Jak widzę, że któremuś tam coś zaszkodził komar albo inna mucha, która wpadła do zbiornika, to on też od razu jest w słońcu i robi sobie taką kąpiel słoneczną. Naprawdę musimy, moim zdaniem, pamiętać o biologii, naturze I nie krzywdzić ryb kosztem piękności. No. Piękne akwaria wcale nie są te najpiękniejsze. Oczywiście szanuję i nie mówię, że mamy takich nie robić. Natomiast musimy pamiętać, że takie akwaria to nie jest coś, w czym powinien pływać gupik. Tam się kupuje kilka rybek ozdobnych, które sobie poradzą. Tak, to troszkę inna akwarystyka. Nie możemy właśnie, trzeba pamiętać, bo zobaczcie, ile jest wojen o napowietrzaniu. Jedni napowietrzać, duże napowietrzacze, drudzy wystarczy tafla wody. No właśnie bardzo często jest ta wojna, przez to niezrozumienie się ludzi, bo co innego akwarium hodowlane 60-litrowe, w którym macie 30-40 sztuk takiego średniego narybku, no to jak tafla wody starczy? No nie starczy. Tak? A co innego akwarium roślinne, w którym mamy 10 gupików, akwarium ma 200 litrów i całą masę zielska produkującego tlen, no to tam w ogóle można nie napowietrzać, nawet tafla wody może się nie ruszać, samo zielsko napowietrze. Ale to właśnie to są te mikrozależności. Także no nie da rady, słuchajcie, zacząć inaczej z gupikami niż z ostrożnością i z odrobaczaniem, szczególnie jeśli macie ochotę i nie macie takiego hamulca, żeby te gupiki mieszać. No bo żeby dojść do takiego etapu, słuchajcie, jak tu, czyli biorę z każdego swojego akwarium, a i to też ostrożnie, ryby i mieszam je ze sobą, to najpierw musicie się dochować potomstwa, moim zdaniem najbezpieczniej to jest. W tych baniakach kwarantannych notabene, czyli wpuszczamy ze sklepu świeżo kupione gupiki, żyworódki i dopiero ich potomstwo wrzucamy do swojego zbiornika, które już będzie miało troszkę inną odporność. Klucz do sukcesu. Moim zdaniem skromnym, natomiast no, dla niecierpliwych będzie ciężko, dla tych, którzy mają mało miejsca będzie ciężko i nie zawsze się to da. Więc jeśli no, nie możecie robić tak, no to musicie uzbroić się w cierpliwość, no i przynajmniej ten jeden zbiornik kwarantannowy mieć, bo no, możecie sobie narobić szkód. Leczenie, zanim się go nauczycie i dobierzecie u siebie odpowiednie dawki i pewne tematy, to zrujnuje wasz budżet, zrujnuje zielsko w akwarium, zrujnuje resztę biologii w akwarium, więc to też wcale nie jest takie proste. No lekko nie będzie, więc moim zdaniem lepiej w tym przypadku, kiedyś zawsze przynosiłem, wrzucałem do zbiorniaka, zresztą znacie moje początki, jakie w ogóle zmieniłem zdanie w ostatnich latach. Po powrocie do akwarystyki, więc bez kwarantanny ryb się nie hoduje, nie wrzuca do, przepraszam, hoduje, natomiast nie wrzuca się do ogólniaka, bo później może być bida.
Z leków, które polecam, metronidazol i MLP, słuchajcie, dlaczego? Dlatego, że jedne działają na przywry i nicienie, bodajże, już nie pamiętam, dlatego naprawdę poczytajcie, a na grupę spróbuję wrzucić przepisy i resztę informacji. A drugie na nicienie, jedno na wiciowca, drugie na nicienie. Więc no, moim zdaniem należy oboma lekami potraktować ryby, żeby wykluczyć możliwość przyniesienia czegoś do zbiornika. Gdzieś na forum Adama N właśnie jest napisane, że jak są wiciowce, to zazwyczaj są i nicienie, więc i tak nas to nie minie i zazwyczaj należy przeprowadzić kurację jedną po drugiej. No, to tyle. Tu nie ma się co zrażać, Natalko, tu po prostu do tych ryb trzeba podchodzić jak do jajka. Tak jak mówisz, masz welony, masz inne ryby i z nimi nie masz problemu. No ja też z innymi nie mam problemu, też mam zawsze problem tylko z gupikami, <laughs> albo przeważnie mam tylko problem z gupikami. I wszyscy w większości na forach mają problem z gupikami. Podobnie jak paleciarze, oni też mają problem, bo to są ryby, które w dzisiejszych czasach są podatne na te same choroby i właściwie traktować je należy bliźniaczo. Fajnie, co? Zwykły gupik, wydawałoby się prosta ryba, a mimo to tak wielu z nas ma problemy. Jak miałem 70 zbiorników, polecam gdzieś cofnąć się do początków kanału. Nawet rąk nie maczałem w tym samym zbiorniku. My kupowaliśmy z Anną po 2-3 paczki rękawiczek jednorazowych. To była pandemia i COVID, mój akwarystyczny, a nie tamte gówno, o którym przed chwilą wspomniałem, które nam chcieli wcisnąć. Tam nie można było kichnąć albo dwa razy spojrzeć na różne zbiorniki, bo się przenosiły bakterie. No ale tak to jest, jak się kupuje jak idiota 80 różnych linii naraz importu, bo się komuś zaufało. Ale utrzymałem ten import, jestem z siebie dumny, rozmnażałem ten import, też jestem z siebie bardzo dumny. Były z tego młode, z których byłem dumny. Natomiast tyle, ile pracy przy tym było i roboty, chyba mi się już nie chce. To po pierwsze, po drugie, zawsze ta linia po pół roku, roku się nudzi. I przyszedł wtedy, pamiętam taki moment, nic się nie dzieje. Podmieniam wodę 2 razy w tygodniu, robię selekcję jakichś gorszych sztuk, pakuję, wysyłam albo i nie wysyłam, bo to u mnie różnie było. I tak cały czas nuda. Odkąd mam te gupiki swoje już takie uodpornione, nad tym się napracowałem najwięcej, to największą miłością do nich jest ich rozmnażanie, dobieranie, kojarzenie w pary, patrzenie, co z nich będzie. No to sprawia niesamowitą frajdę, czekanie na kolejne pokolenia z nowo dobranej pary, tak.
I co już z tego hobby mam zrezygnować, to zazwyczaj się tak kończy, że o kurde, zobacz jaki samiec, pa, takiego jeszcze nie my, dawaj, dawaj go do tego baniaka. No i tak jest kolejny zbiornik, kolejny zbiornik. No i teraz mam tam jeszcze w oczku dambusie. Spróbujemy zaraz do oczka przejść, może tam się uda coś nagrać. Bo sąsiada pies może nam nie dać, ale spróbujemy. Także kochani, z gupikiem jak z jajkiem, odrobaczanie. W Twoim przypadku, Natalko, to co możesz zrobić, wracając do meritum i jak gdyby tego odcinka, ja bym próbował te wszystkie gupole i te rybki, które są słabe i słabo wyglądają, odłowić do baniaka takiego typowego pustego szkła. Połowę wody z tego zbiornika, w którym są. No i co? I spróbował je przeleczyć, tak? Jeśli pomoże, fajnie, jeśli nie pomoże, jedziemy od nowa. Natomiast no, też należy pamiętać, że jeśli coś tam w tych zbiornikach głównych jest, to już tak naprawdę nie ma za specjalnie wyjścia i leczyłbym chyba w ogólnym. No ciężko mi też, ja nie chcę doradzać, bo ja też się ciągle uczę, raz mi się udaje, raz mi się nie udaje i to wcale nie jest tak proste z tym, że jest Kuleś podał przepis albo nie wiem, ktoś tam podał przepis w internecie i to będzie działać. Wystarczy, że twardość wody u kogoś w kranie jest inna i u Ciebie. No bo stosowanie na przykład, czego tam też nie powiedziałem przy leczeniu, ale zawsze powtarzam, sami doczytajcie o takim dokładnym dawkowaniu, o warunkach, bo na filmie nie jestem w stanie wszystkiego powiedzieć, coś może mi uciec, a ważne jest chociażby pH wody, tak? W niektórych lekach nie wolno stosować światła, chociaż to u mnie różnie tym bywa. No ale pH jest na przykład ważne. Jeśli będziecie, czekajcie, był Capisol i Capiforte. Capiforte było bodajże bardzo mocno toksyczne właśnie. I ono raz, że przy leczeniu Capiforte trzeba pilnować ryb i w ogóle moim zdaniem nie odchodzić od baniaka, bo w każdej chwili potrafi coś tam wystrzelić do słupa wody, zajść jakaś reakcja chemiczna i te ryby zaczynają się dusić. Pewnie ktoś miał z tym styczność. Dwa, że ponoć nie testowałem w pH powyżej 7-8 potrafi zabić ryby. No więc to są rzeczy ważne. Leczenie to nie zabawa, to nie witamina C. Metronidazol, słuchajcie, to lek, który tak naprawdę ma bardzo szerokie spektrum też w leczeniu ludzi nowotworowych, bakteryjnych, więc to są dosyć silne leki. Wiecie, odrobacza się tym psy, małe gupiki to są zupełnie inne dawki, inne podejście, musicie o tym pamiętać. Także tyle, słuchajcie.
Jeśli chodzi o tego posta, o to, jak te gupiki ze sklepu przywieźć, jak je przygotować do wpuszczenia do swojego akwarium. Ta kwarantanna, słuchajcie, powinna trwać nie krócej moim zdaniem naprawdę niż 4 tygodnie. <clears throat> Stopniowo możecie dolewać wody ze swojego starego baniaka, tego ogólnego, do którego finalnie mają trafić, do tego kwarantannowego, żeby te ryby przyzwyczajały się po troszeczku do tych nowych bakterii, do tych nowych warunków, nowej wody, do której za jakiś czas zostaną przerzucone. Wtedy ta aklimatyzacja właśnie trwa 4 tygodnie, ryby nie zaznają szoku. Dużo łatwiej znoszą wtedy ewentualne choroby, które już są w waszym zbiorniku i łatwiej im przez to przejść. Mam nadzieję, że pomogłem, chociaż trochę, słuchajcie. Pozdrawiam Was, a już niebawem kolejny vlogasek. Może z nadoczka, jak jeszcze dzisiaj zdążę, to opowiem Wam o tych rybach tam i o tym, co ostatnio w Fishroomie. Trzymajcie się tymczasem. Pozdrawiam Was gorąco. Hejka, temperatura tutaj za chwilkę będzie miała 45 stopni, więc ja znikam. Hej!